Kurczak w śmietanowym. Trzy nóżki kurczaka dzielę na elementy i nacinam mięso do kości, żeby szybciej się udusiło. Porządnie przyprawiam solą i pieprzem. W dużym rondlu z nieprzewierającą powłoką rozgrzewam olej i obsmażam mięso z obu stron na złoto-brązowy kolor. W tym czasie siekam cebulę na krążki i dodaję do garnka. Wszystko duszę razem przez chwilę, a w tym czasie kroję 4 młode, słodziutkie marchewki w krążki i oczywiście też lądują w garnku. Podlewam odrobiną wody, przykrywam i dalej duszę. W tym czasie siekam 4 ząbki czosnku, które również lądują w garze. Na sam koniec dorzucam jeszcze porządną garść młodego majeranku. Wszystko przez chwilę smażę i zalewam śmietaną kremówką. Przykrywam i duszę całość jeszcze przez około 30 minut. Po tym czasie kurczak, marchewka, wszystko jest słodkie, że palce lizać. Brakuje jeszcze tylko majeranku.